Dzień dobry, witamy Was na kanale ósma zero osiem. Dzień dobry, Reniu.
Dzień dobry.
<laughs> Roz...
Niektórych budzimy.
Niektórych budzimy, tak, my już obudzone, powoli.
<laughs>
Ostatnio rozmawiałyśmy o treningu CuD-o, rozmawiałyśmy o niektórych już obszarach. Dzisiaj chciałabym się dowiedzieć coś na temat obszaru ja i relacje z innymi.
No to w dzisiejszym świecie technologii ważne jest dla naszego mózgu, żebyśmy mieli bezpośrednie relacje z innymi. Co to znaczy bezpośrednie, Wiolcia? Bezpośrednie to znaczy, że telefon lub rozmowa face to face. Innych możliwości nie ma. Do przedwczoraj jeszcze myślałam, że to będzie wideoczat, ale Małgosia Ewa Kachel wybiła mi to z głowy, mówiąc, że na wideoczacie może być awatar z A I, więc już na pewno nie będzie, bo istnieje zagrożenie, że nie jest to bezpośrednie, mm-hmm.
Mhm. O, to ciekawe, czyli to nie podlega. <laughs> Mhm.
z telefonem mniejsze, więc rozmowa z drugą osobą e, lub spotkanie.
Mhm. Lub spotkanie.
Dbajmy o te relacje. Ja nie mówię, że musimy się spotykać codziennie, tak? Ale starać się te dziesięć minut dziennie e, porozmawiać.
Mhm.
Znów może pójdę w królewską rodzinę, wiesz, że czasami to robię. E, Królowa Elżbieta e, i jej siostra Małgorzata e, rozmawiały ze sobą codziennie. Przez telefon zawsze rozmawiały ze sobą i to nie tam dziesięć piętnaście minut, tylko trochę dłużej.
Mhm.
Stać ich było na te <laughs> rozmowy telefoniczne, nawet jak były bardzo drogie.
Mhm.
Miały zawsze ze sobą super relacje, tak?
Mhm.
Więc rozmawiajmy z innymi osobami, ale nie to, co jest istotne w tych, w tym zadaniu, to znowu sobie zrobisz to w czasie treningu CuD-o, tak?
Mhm.
Zbadamy, jak te relacje z innymi wyglądają. Może to jest tak, że dzwonisz do swojej ukochanej siostry, czy tam brata, czy przyjaciela i nie dajesz mu się wypowiedzieć, tylko cały czas nawijasz, tak? <laughs> Co ci się wydarzyło?
No, często, często mi się to zdarza i, i ostatnio nawet mój partner zapytał po spotkaniu yy, ze, z moją przyjaciółką, znaczy ja byłam na spotkaniu z, z, mojej, z moją przyjaciółką, czy do, dałam jej dojść do głosu.
I to jest właśnie takie bezpośrednie, Wiola, ale też potrenujmy, zadajmy pytanie, co u ciebie słychać i z uważnością wysłuchajmy tej drugiej osoby.
<laughs> Więc no właśnie. Mhm. Tak.
To też może być, nie wiem, i znowu może się okazać, że powiesz mi, Renata, ja mogę rozmawiać jedną minutę dziennie z innymi przez telefon yy, i więcej nie jestem w stanie, tak?
Tak.
I na początku może tak być, tak?
Mhm.
Będziemy szli znowu małymi krokami do przodu, ale relacje z drugą osobą są niezbędne dla właściwego funkcjonowania nas jako człowieka.
Mhm. A wspomniałaś mi wcześniej, rozmawiałyśmy przed spotkaniem, e, że tutaj też nauka z dziećmi, wakacje z rodziną, to wszystko, nie, nie mówimy tylko o spotkaniu relacji, o telefonie, tak, zadzwonieniu, ale te relacje z innymi to są też inne.
Tak, bo to bo nie chodzi o... No wakacje z bliskimi, wakacje z przyjaciółmi, czas, kiedy możesz przyjść do domu.
Tak.
Mój syn jest telefonicznym maniakiem w pracy, tak?
Mm.
Ma kilka, chyba trzy telefony. Ja się śmieję, że to mu taki tu przy interfejs przy komputerze zrobimy, bo on rozmawia z jednego, z drugiego telefonu.
Tak? <laughs>
Ale jest taki moment, kiedy pracuję z moją wnuczką, kiedy czytają i telefon jest odłożony i możesz tam trzęsienie ziemi i on w ogóle...
Mhm. To jest najważniejsze wtedy.
To jest, to jest czas, kiedy jesteś z rodziną, tak?
Mhm. Tak.
Kiedy, mówię, kiedy no, zabawa z drugą, z dziećmi, zaba- no, spotkanie z dziadkami, tak? Ja już jestem babcią, czyli spotkanie z wnukami, od których się mogę dużo nauczyć, ale kiedyś jak byłam, nie byłam babcią, tylko byłam wnukiem, no to spotkanie z moją babcią, tak?
Mhm.
Też było istotne. Bar- rozmowa, tak.
Rozmowa wtedy, a nie, że często, znaczy nie często, ale czasami zdarza się, że e, no, dziecko siedzi, ogląda bajkę gdzieś tam na laptopie czy w tablecie i właściwie no dobrze, no jest u, u cioci, czy tam wujka, czy babci, dziadka, ale jednak nie ma uwagi.
Mhm. Ale nie ma uwagi, nie ma uważności, nie ma relacji, nie ma rozmowy, tak?
Tak, tak, dokładnie.
To jest to, co kiedyś mówiła Marzenka, rozmawiajmy, pytajmy się, rozmawiajmy, cały czas musimy być w tej relacji.
Mhm. Mm.
A relacja to, to jest tu, to, to teraz to, co robimy, tak?
Mm. Tak.
Rozmawiamy.
Tym bardziej, że uważam, że często przez messengery, es em esy, ja to też zauważyłam i w pewnym momencie, kiedy piszę z kimś, a widzę, że ta rozmowa się rozwija, więc pytam, to może się zdzwońmy, bo po pierwsze tak różnie można siebie zrozumieć przez pisanie, e, jednak ta rozmowa jest taka, tak jak mówisz, bezpośrednia i od razu jest, są te emocje też, tak?
O, tak.
I ta reakcja też, no bo e, tak.
No znasz mnie, ja wolę do ciebie zadzwonić.
<laughs> Ja wiem, że jak dzwonisz, to, to, ym, to nie tylko w błahych sprawach, ale też ważnych, ale tak, rozmowa zawsze mamy tak, nawet jak się spotykamy, tak?
<laughs> Tak, to tak, tak.
To rozmawiamy.
Rozmawiamy. Mhm.
Nawet te maile, które gdzieś tam wysyłamy, czy wysyłam, to i tak omawiamy, tak, to jest najważniejsze.
To i tak omawiamy. Tak.
Dobrze, bardzo dziękuję Ci za wyjaśnienie.
Szukajcie jak najlepszych rozwiązań i badajcie, jak wyglądają wasze relacje z innymi.
Tak.
I da się je uzdrowić, i da się je polepszyć i zapraszam.
Dokładnie. Jeszcze pewnie mielibyśmy zadanie dla naszych słuchaczy, żeby zadzwonili do wybranej osoby i dowiedzieli się coś o niej, porozmawiali.
Tak, bezpośredni kontakt.
Bezpośrednio, tak, nie es em esem, nie messengerem, messengerem zadzwonić. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze spotkanie z nami. Dziękuję, Reniu.
Dzięki, dzięki wielkie.